Trochę na hardcore.
No zobaczcie, jak ten dzban był przetransportowany. Sprzedawca nie miał żadnego sznurka, to mi oddał swój kabel HDMI, <laughs> żebym mógł go jakoś do domu dowieźć. Kurde, takie poświęcenie. Ciekawe, czy ten kabel będzie dobry jeszcze. Ty, może go sprawdzimy. Ładny wzorek. No trochę ważył, powiem wam, ten dzban. Zobaczcie, kabelek podłączony. I działa. No mocny kabel, tak wytestowany był. Obraz fajnie śmiga. I co, podoba się?
Dobra.
Ładny jest, nie? Zobacz, jakiś Spartan niby.
Ale w Spartanie to chyba nie chodzili w spódnicach, co?
Grek? Nie, nie, oni bardziej nadzy.
No właśnie, to nie jest chyba Spartan. Tuch, nie. Czort, nie wiem, co to jest. Tu ma jakiś łuk.
Czekaj, to jest z łukiem, no.
Nie wiem.
Dobra, nie zajmujmy się teraz dzbanem. Co my wyszarpali w sumie na tej giełdzie? Także pokazuj, kochanie. Takie tytuły się nam udało wyrwać. W bardzo okazałej cenie. Jak dla mnie, niewątpliwie.
Symulatory. Symulator.
Symulator. To jest 95, 98.
Na Windowsa 95, 98. Trzeba będzie jakiegoś poskładać starego peceta sobie.
Sprawdź, czy tam płyty są w ogóle. Powiem wam szczerze, że tyle tytułów gościu nam zaprezentował,
Jest.
żeby to kupić wszystko. Także nawet nie przebierałem, nie sprawdzałem za bardzo.
No to jest formułka.
Tak.
Chociaż niekoniecznie.
Nie, to jest symulator. Symulator.
No i tam nie są
Czekaj, bo tu jeszcze są faktycznie pokazane samoloty.
symulatory, no bo ja tego by był jeden, to by pisał symulator.
No.
Pokaż, odwrót.
Samoloty bojowe, statki kosmiczne, samochody wyścigowe i czołgi.
Aha.
No to widzisz.
Okej, następny tytuł.
To będą Left 4 Dead.
Left 4 Dead.
Mieliśmy także na Xboxa.
Tak, to jest wersja PC-towa.
Zombie. I wersja z Polski, nie za jakieś tam zagraniczne. Bo towar wydano.
Mhm. Okej.
Lecimy Command and Conquer.
Command and Conquer, ale czekaj jeszcze, zobacz. To jest od 18 lat.
No bo to jest z zombiakami.
Mhm.
To raczej nie za bardzo dla dzieci.
Ciekawe, czy nam to dźwignie.
Powinno pójść Command and Conquer. PL.
PL. Co to kurde za lipa mi tutaj jakaś?
No. Nie wiem, co to za lipa, ale jest książeczka.
<laughs> Kurde. Ty, a to?
To jest jakaś karta pamięci. 16-gigowa.
Co to kurde?
Nie mamy czytnika, więc raczej sobie nie zobaczymy.
Jakiś bonus czy co?
Bonus ktoś se schował kiedyś i zapomniał.
Ale jaja, kurde, ty.
Ale to nawet nie wiem, czy by się nadał.
Walnął jakiegoś pirata, tak? A dodał nam pamięć?
No to pisze chyba programy.
Kurde, szkoda, cholera.
Programy. No miałbyś fajną grę.
Kurde, blade. Ale się zdrażniłem. Albo to ktoś przeczyścił i sobie zajumał, kurde. Jak to wszystko giełdowe.
No.
Ojej, szkoda, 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 wielka szkoda.
A kiedyś coś miałam podobnego chyba z darmowych gierek. Takich, co dodawali do Komputer Świat czy coś takiego. To co to jest? CSI. Kryminalne zagadki Las Vegas. <laughs> Dobra.
No tu jest. Tu jest.
I książeczka jest, także. No.
W jakim stanie? W miarę, nie?
No ujdzie.
No, książeczka.
Jak na polskie.
Pokaż jeszcze, jak ona wygląda.
Będziemy szukać tych, tak? Morderców.
Tylko ty możesz odkryć prawdę.
Te.
Dobra. Następny tytuł.
Toka.
Toka 3.
Trójeczka.
Pięknie, książeczka jest.
CD Projekt. Jest, są trasy.
Trasy.
O, widać, że dużo była grana.
Aha.
Oj, ty, uważaj. Już chciała odjechać.
Chciała już odjechać mi, kurde.
Jeszcze nie w komputerze. Time Shift. To mi się wydaje, że może będzie fajnie. Fajna jakaś gierka.
Mhm.
Tu są dwie, nie ma książeczki.
No to też nie ma książeczki. No.
Więc nie wiadomo za bardzo, co to jest. No. Drugie nie będziemy sprawdzać, ale już mi się wydaje, że chyba będzie fajna. Będziemy tłuc.
O ile nam wejdzie.
Wejdzie. Zależy, z którego jest roku. Zawsze Windows XP zainstalowane.
1 giga RAM.
Powinna pójść.
128 mega.
Pójdzie. To na XP-ku chodzi.
Dobra.
To na Condemned.
Condemned.
Chyba to mieliśmy też kiedyś na Xboxa. Albo mi się wydaje.
No, książeczka jest.
Albo po prostu grę z... O! O!
Segi?
Płyta dodatkowa.
Mhm.
Tego to nie widziałam. Nie spodziewałam się. Czy też nie jest jakiś horror z zombiakami? Czy coś w tym stylu?
Co Condemned?
Chyba nie. Bo nazwa mi znana.
Czekaj.
Chyba tak. Chyba coś
Ta, no też jakiś chyba
z jakimiś takimi horror, no.
horror, no. Gdzieś coś o tym tytule słyszałem.
No to teraz powinniśmy włączyć muzyczkę. <laughs> Piraci z Karaibów.
Piraci z Karaibów.
Na krańcu świata.
Bardzo fajnie książka na krańcu świata. Czy bo tu bodajże chyba powinny być dwie. Są dwie płytki.
To są dodatkowe, a tu jest gra, i która była? Tak, dobrze, tak.
CD Projekt.
No wszystko CD Projekta są, ale to nie nasze polskie.
Mhm. Co tu w książeczce dodali? Kolorowe coś?
A wszystko czarno-białe.
Nie, wszystko czarno-białe, no.
Słuchaj, to takie szare jak nasz kiedyś stary papier był szary. Grę masz kolorową. Czego chcesz? Książeczka może być po <laughs> czarno-biała.
Ładnie wygląda.
No jak? Nie wiem, też mieliśmy na Xboxa piratów, czy nie? Nie pamiętam.
Na Xboxa Piratów Piratów, tak?
Tak. <laughs> Ale coś mi tam chodzi.
Chyba. Mieliśmy, oczywiście, że mieliśmy.
Mieliśmy, no. Offroad 4x4. Wyścigi offroadowe.
Troszeczkę zawilgociały te
Pytanie na jakiego to Windowsa jest?
papiery. Widać gdzieś to było w jakimś miejscu.
Nie widzę. Procesor, RAM.
Otwórz. O, nie ma książeczki zaś.
Książeczki brak.
No ale fajnie, że jest płytka chociaż. Także powiem wam tak, za te wszystkie gierki zapłaciłem 15 zł jedyne. Weź na bok. Dokupiłem sobie jeszcze mierniczek u tej samej osoby. Bardzo fajnie. Działa. Mierniczek kosztował mnie jedyne 10 zł. Za dzban zapłaciłem 15 zł. Kabel HDMI oczywiście gratis, bo to był do przywiązania dzbana.
Gratis.
<laughs> Także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle i do zobaczenia do następnego. Hej!